Troszeczkę chmury nam się zbierają, widzę, mam nadzieję, że trochę deszczu nam popada. Bo ostatnio to słabo u nas z tym deszczem. Yy, jeśli chodzi o równanie naszego terenu, no to jesteśmy na dobrej drodze. Tutaj już troszeczkę wyrównaliśmy z Ancią, tam już jest gotowe, jedynie wystarczy tutaj troszeczkę grabkami poogarniać to, ale to później, na początek, znaczy na początek. Najpierw to my musimy tutaj tej ziemi przywieźć i dokończyć ten piach wozić. Yy, jeszcze tak informacyjnie wam tylko powiem, że byłem wczoraj w tym Przasnyszu na tym egzaminie, na tego, na kursie rolnika i, i mam ten arkusz cały z tymi pytaniami. Dostałem to do domu, więc na przykład jeśli ktoś by był zainteresowany e, takim kursem na rolnika przez internet, gdzie nie musicie chodzić do szkoły, uczycie się przez internet, wysyłacie dla profesorów e, zadania przez internet. Jedyne co musicie zrobić, to pojechać po prostu na kurs. E, najpierw macie kurs teoretyczny, czyli jest egzamin czterdzieści pytań A B C D i tam później za miesiąc jedziecie na kurs praktyczny, czyli tam nie wiem, jakaś tam jazda ciągnikiem, podczepianie maszyny. Tam się pytałem, jak to jest z tym kursem na tego rolnika poprzedniej grupy, znaczy osoby z poprzednich grup, no to oni powiedzieli, że oni na przykład ziemniaki sortowali na takim kursie, także no taki, taki banał podejrzewam tu będzie. Jeśli jesteście zainteresowani e, informacjami dotyczącymi takiego kursu właśnie na rolnika przez internet, to dajcie mi znać w komentarzu. Ja mam ze sobą ten arkusz tych pytań. To mogę, mogę zrobić taki filmik, gdzie pokażę wam, e, jak to wszystko wygląda, wytłumaczę wam, o co chodzi. I być może będziecie chcieli zrobić właśnie taki kurs, bo nie macie na to czasu, żeby chodzić do szkoły, czy też po prostu nie chcecie chodzić do tej szkoły dwa, czy tam trzy lata, nawet nie wiem ile to tam jest, chyba ze dwa lata. A chcecie zrobić na przykład w pół roku taki kurs. No, także jeśli chcecie, jeśli macie ochotę e, właśnie się, się dowiedzieć coś więcej na temat tego kursu, dajcie mi znać w komentarzu. E, I pewnie jak będzie kilka osób chętnych, no to zrobię wam taki informacyjny e, filmik dotyczący właśnie e, no, tego kursu na rolnika przez internet. Ja już ci nabrałem.
Co? Sprzęgło. Teraz na czwórce będziesz musiała jechać, Ania.
Czekaj, bo ty tutaj nie dociskasz tego sprzęgła wcale do końca, tak jak ja, tak?
Oj, no toż pasowałoby do końca wciskać, no ale wiesz.
Może być? Ja nie mam tyle siły.
O tak nie musisz aż do koła.
Nie?
O tak o, o, wystarczy.
Dobra, mi będzie tak łatwiej, tak?
No. Czekaj, czekaj, czekaj. Na lewo i do dołu, to sama se wbij. Dobra.
Już?
Już jest. I te...
Tylko ja tym czymś, tym nie umiem się posługiwać jeszcze.
A to nie musisz, to ja ci pomogę.
Tak?
No.
I teraz uwaga na koła, żeby się nie zakopało.
Nie, nic się nie stanie. Uważaj na drzewa tylko. Jak jest? Fajnie? Jak w kombajnie? To ty możesz wozić torf, a ja będę rozgarniał łopatą. Jeszcze trochę, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra. I teraz musisz za ten, tego cynkwajsa pociągnąć.
Aha, za to coś.
Ale tak musisz się przyłożyć trochę, bo jest dużo ziemi. I on jest... <laughs> On ciężko idzie. Dwoma rękami spróbuj.
Jak ja to muszę na sprzęgle do hamulca.
Dobra, no to weź, idź z tej strony i tak do siebie.
O Boże. To już nie dla mnie.
Uda ci się, chociaż raz. Ciągnij! Weź, bo szybę zbijesz.
Nie mogę.
O, widzisz?
O, jest.
Udało się. Jak Grażynka pociągnie, to nie ma mocnych. Dobra, do tyłu.
Jaki był wsteczny? W przeciwnym kierunku czwórki.
Wsteczny do, do lewy, do, w lewo i do góry.
W przeciwnym kierunku.
Nie wiem, czy wsteczny wrzuciłaś. Coś mi się nie wydaje, żeby to był wsteczny. A nie, wsteczny, dobra.
Oj, ten rolnik to się musi napracować.
No nie ma lekko, a co ty myślisz?
Jak to zrobi.
Uważaj, Ania, na drzewo tutaj, bo tu wystaje. To co, weźmiesz sama, nałożysz sobie?
Nie umiem się
To ja zaraz idę, dobra.
Już Ani idzie coraz lepiej, już opanowała jazdę ciągnikiem. Yy, jeszcze nauczę ją ten, nauczę ją zaraz, jak się tą łyżką obsługiwać. Ale jej długo nie trzeba tłumaczyć, ona kumata jest. Dwa, trzy razy jej pokażę i będzie śmigać.
Co?
Weź sobie, Ania, weź sobie czwórkę wbij właśnie. Masz czwórkę? Tutaj to jest proste, zobacz.
Czekaj.
Oto jak dasz do tyłu, już jest luz. Oto jak... A nie ma luzu. Dobra, teraz jest luz. Oto jak dasz do tyłu tą kulkę, to ci idzie do dołu, zobacz. Jak szybko dasz, to ci szybko pójdzie, nie?
Chyba wyczucie.
Jak dajesz wolniej, to on ci wolno idzie do dołu, nie? Także musisz sobie obczaić. A tutaj na środku się podnosi, o. Tak. Weź sobie spróbuj sama.
Do oporu.
Tak. Do oporu. No, musisz przy tego. I gazu dodaj trochę. Da, dodasz gazu, to szybciej będzie szedł. Jak na pustym, to nie musisz dodawać gazu za dużo, bo na pustym to dźwignie ci tak czy tak, ale jak masz załadowane całą łyżkę obornika czy tego, tej ziemi, to musisz trochę gazu do, dodać.
A ogólnie tak ona się nie, ona się położy tak do oporu, na, na ziemię, tak?
Tak, ale od tego, od ziemi nie bierz za bardzo.
Dopóki...
dziesięć centymetrów musisz sobie zostawić o tak w górze, zobacz. O tak sobie bierz, bo nabierasz piasek. I później tam się wysypuje i z piachem jest wysypane, a nam piach niepotrzebny, tylko ziemia.
Dobra, to ja spróbuję.
To o tak teraz jak jest. Na czwórkę, do dołu. Lewa i do dołu.
Ale do tyłu.
Tak. Musisz troszeczkę się przyłożyć, jak będziesz wjeżdżać w tą, tą kupę, nie?
A już może być tak jak teraz?
Tak.
Teraz?
Może być. Tyle, ile ci ciągnik pozwoli, to sobie wbij normalnie. A później...
Wszystko?
No tak, tak jak teraz, tak jak teraz. Dobra. Sprzęgło. I teraz musisz podnosić, musisz podnosić i jednocześnie podjeżdżać do przodu, żeby jeszcze trochę tej ziemi nabrać. Tylko jak podnosisz, to wiesz, musisz się przyłożyć tutaj, nie? O. O to chodzi. I podjeżdżaj do przodu, podjeżdżaj, podjeżdżaj. O to chodzi. Wiesz, dobrze było, dobrze, tylko zapomniałem ci powiedzieć, że jak wciskasz sprzęgło, to ci się opuszcza, to wiesz, zawór puszcza, nie, to zawór puszcza olej i ci wraca ten i, i nie da się podnieść.
Aha, bo on nie ma siły, nie ma.
Także musisz nie do końca sprzęgło wciskać, tylko do, do połowy. Dobrze, podjedź do przodu jeszcze i weź do góry.
Czemu się to nie chce?
Da się, Ania, tylko musisz się przyłożyć, to nie jest, wiesz. No i tak jest dobrze, i tak dużo wzięłaś, to możesz w sumie jechać z tym. Wsteczny. Dobra.
Uważaj.
No dawaj. Dobrze jest. Czuję się, jakbym był instruktorem nauki jazdy. Tylko jeszcze nie przeklinam. <laughs>
Raczej nie powinieneś przeklinać.
No nie, no właśnie nie, bo to będziesz się stresować. Nie ma co się denerwować, i tak jest dobrze. Ale dużo daje to, że masz prawo jazdy i umiesz jeździć samochodem.
No przynajmniej wiem, gdzie jest hamulec.
Przynajmniej wiesz, jak co się obsługuje mniej więcej, nie? Ania, tutaj z tej strony daj jedną łyżkę. O tak. Śmiało, śmiało, kręć. Jeszcze, jeszcze. Dobra.
Mm.
O, widzisz? Udało się.